Pewnie nieraz zdarzyło Ci się przegrać i nic nie wyciągnąć z danego meczu. Bez obaw, początki zawsze są trudne, więc się nie przejmuj. Jeżeli jesteś początkujący i uczysz się dopiero grać lub chcesz zwiększyć swoje szanse na przeżycie, to jest idealny odcinek dla Ciebie. Cześć, ja jestem Dusia i dziś dam Ci kilka porad na udaną ucieczkę w Dead by Daylight. Nie free dropuj palet. Wiem, że gdy uczysz się uciekać przed zabójcą, starasz się ze wszystkich sił go powstrzymać. Czasami nawet nie zwracasz uwagi na to, że rzuciłeś paletę, mimo że killera obok Ciebie nie było lub był w dalekiej odległości. Staraj się korzystać z palet tylko wtedy, gdy naprawdę masz pewność, że Cię to uratuje. Bardzo często zdążysz zrobić kilka okrążeń wokół danej lupy, zanim tak naprawdę nadejdzie konieczność zrzucenia tej palety. Wiem, że na samym początku nie będzie to dla Ciebie łatwe, ale jestem pewna, że szybko się tego nauczysz. Naucz się, czym są bezpieczne i niebezpieczne palety. Wykorzystywanie odpowiednich palet jest bardzo ważne w Dead by Daylight. Jest bardzo dużo niebezpiecznych palet, które jedynie mogą Ci zaszkodzić. Bardzo często umieszczone są przy nich bardzo krótkie lupy albo miejsca, gdzie killer bez problemu może je ominąć w szybkim czasie. Ale palety nie są tylko po to, by przeszkadzać Ci w grze. Jest bardzo dużo palet w świetnych lokalizacjach, dzięki którym możesz mieć długą lupę, jeżeli szybko ich nie stracisz. Dlatego tak ważne jest odróżniać palety bezpieczne i niebezpieczne na mapie. Oszukaj zabójcę. Podczas pościgu spróbuj skupić się w 100% na ucieczce i wykorzystywaniu otoczenia wokół Ciebie. Bardzo często pomocne może okazać się zmylenie zabójcy, na przykład kiedy udasz, że chcesz przeskoczyć przez okno lub przez paletę. Nie jest to takie trudne, jak może Ci się wydawać. Czasami wystarczy podbiec do okna, tak jakbyś chciał przez nie przeskoczyć, a wtedy w ostatniej chwili wykonać akcję odwrotu i uniknąć przeskoku przez okno lub paletę. Zabójca może po prostu się wtedy zamachnąć, myśląc, że cię uderzy. Bądź odważny, bo do odważnych świat należy. Podczas pościgu zawsze możesz grać trochę odważniej. Czasami zaskocz killera i niespodziewanie w niego wbiegnij, wykonaj od razu unik. Bardzo często killer się zamachnie, chcąc cię uderzyć. Pamiętaj jednak, żebyś nigdy nie przeceniał killera, bo tak naprawdę tylko on zna swoje umiejętności i możliwe, że cię trafi, nie dając się wystraszyć. Odpowiednia pozycja kamery to podstawa w grze. Wiele osób nie patrzy za siebie podczas uciekania albo po prostu źle ustawia kamerę. Brzmi to śmiesznie, ale bardzo często ludzie dokonują wyborów, zanim nawet spojrzą na killera, żeby szybko przeanalizować, czy mają szansę na wykonanie tego uniku lub przeskoku przez okno bądź paletę. Pamiętaj, zwracaj uwagę też na zabójcę i oprócz odpowiedniego ustawienia kamery, zwracaj uwagę też na czerwoną plamę przed zabójcą. Nieraz może Cię to uratować, bo killer udaje, że idzie w jedną stronę, a tak naprawdę chce wykonać zupełnie inny atak. Rób dystans. Bardzo ważne jest, żeby postarać się trzymać jak największy dystans od killera, jak tylko się da. Zabójca porusza się szybciej od ocalałego, więc oczywiste jest to, że łatwo może go dogonić. Dlatego tak bardzo ważne jest utrzymanie dużej odległości i staranie się je zachować. Pamiętaj przy tym, żeby nie marnować palet, które mogą przydać się komuś innemu, bądź tobie przy następnej okazji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tych poradach, czy może z nich korzystacie, a może Was czymś zaskoczyłam. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie proszę w komentarzu paleta, a my słyszymy się już jutro w kolejnym materiale. Życzę Wam miłego popołudnia, na razie i cześć!